Urząd Miasta Racibórz informuje o doręczeniach. Pytamy o urząd prezydenta. Pomoc dla bezrobotnych. Powiat pozyskał środki na kontynuację zadania. Dzień dobry, jest piątek, 8 sierpnia. Joanna Indraszczyk-Kałwak, witam i zapraszam na dzisiejsze Wiadomości Raciborskie. Urząd Miasta Racibórz informuje o doręczeniach zawiadomień o opłatach za gospodarowanie odpadami. Mieszkańcy miasta mogą spodziewać się odwiedzin urzędników. Od 1 lipca w Raciborzu zmianie uległa opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Teraz urząd chce oficjalnie poinformować o tym mieszkańców. W związku z tym w dniach od 5 do 22 sierpnia prowadzone są doręczenia zawiadomień o wysokości opłaty. Te dostarczą osobiście pracownicy Urzędu Miasta. Taka forma doręczenia ma na celu uzyskanie potwierdzenia odbioru, które jest wymagane poprzez złożenie podpisu przez adresata informacji lub innego dorosłego domownika. Nie dopuszcza się awizowania zawiadomień ani przekazywania ich osobom trzecim, np. sąsiadom czy dozorcom. W przypadku dwukrotnej, nieudanej próby doręczenia nakazu płatniczego w wyznaczonym terminie, Urząd Miasta planuje przesłanie go za pośrednictwem Poczty Polskiej. Jak udało nam się dowiedzieć, urzędnicy mają na uwadze fakt, że większość mieszkańców może być nieobecnych w godzinach dopołudniowych, choćby z uwagi na zobowiązania zawodowe. Dlatego też dostarczają dokumenty po zakończeniu swojej pracy w urzędzie. Najczęściej są to więc godziny popołudniowe. W środę zaprzysiężono nowego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. O prezydencki urząd, oceny i oczekiwania pytaliśmy mieszkańców Raciborza. Czym zajmuje się prezydent w Polsce?
Zależy który.
To jest przedstawiciel naszego narodu.
Szczerze? Nie tym, co powinien.
Nie tym, co do tej pory się prezydent zajmował.
Jak na razie moim zdaniem niczym, podpisuję tylko.
To chyba mówimy o ustępującym prezydencie, tak? Jak pan go ocenia?
Nie najlepiej. A tego nowego jeszcze nie mogę ocenić, bo nie wiem, co pokaże.
No ten ustępujący nic wielkiego nie pokazał, a ten drugi zobaczymy, ale nie przypuszczam.
A czego by pan oczekiwał od nowego prezydenta?
O ludzie, dużo zmian. To by musieli 5 godzin siedzieć i tu dyskutować.
Obawiam się, żeby nie był gorszy niż dotychczasowy.
Przede wszystkim bezstronność. Powinien być prezydentem wszystkich Polaków, a nie partyjnym. A ten, wydaje mi się, będzie mocno partyjny. No niestety.
Będzie nareszcie zdecydowany prezydent, bo tamten nie był zdecydowany. No taki był, trudno powiedzieć. Ten będzie zdecydowany i bardziej odporny na zakusy rządowe. <laughs>
Ani poprzedni rząd mi się nie podobał. Ten, który teraz jest, Też nie bardzo działa.
Dziękuję, na ten temat nie chcę rozmawiać.
1 czerwca w życie weszła nowa ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Na jej podstawie pracują przede wszystkim powiatowe urzędy pracy. A o to, jakie zmiany za sobą przyniosła, zapytaliśmy dyrektora Raciborskiego Urzędu Mirosława Ruszkiewicza. Ustawa z dnia 20 marca 2025 roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia zaczęła obowiązywać z dniem 1 czerwca. Przyniosła ona szereg zmian dla powiatowych urzędów pracy, a przede wszystkim dla samych osób poszukujących zatrudnienia.
Przede wszystkim otworzyliśmy się jeszcze bardziej na rynek pracy, na osoby bezrobotne, na osoby, które chcą się zarejestrować u nas i otrzymać pomoc. Myślę, że taką największą zmianą to jest brak konieczności zameldowania się na terenie powiatu raciborskiego. Wystarczy, że osoba rejestrująca się określi, że zamieszkuje na terenie powiatu raciborskiego.
Kolejna zmiana to możliwość rejestrowania się w Urzędzie Pracy Rolników. Dotychczas osoby posiadające więcej niż 1 hektar ziemi nie mogły oficjalnie poszukiwać pracy za pośrednictwem PUP.
Też zajmujemy się bardzo mocno pracą, jeśli chodzi o osoby, które wracają na rynek pracy, które samotnie wychowują dzieci lub są to wielodzietne rodziny. To też w jakimś sensie bardzo będzie pomocny kierunek. Co mamy jeszcze takiego bardzo ciekawego? Zwiększono też dostępność na bon na zasiedlenie. Kiedyś ten bon był tylko do 30 roku życia, w tej chwili już nie ma ograniczeń. Też bardzo ciekawy instrument, który będziemy realizować. Możemy też mocniej wspierać z Krajowego Funduszu Szkoleniowego naszych pracodawców, jeśli chodzi o szkolenia tych osób.
Wcześniej z funduszu nie mogli skorzystać mikroprzedsiębiorcy niezatrudniający pracowników. Wprowadzono także nowe zasady naliczania i wypłat zasiłku dla bezrobotnych. Form pomocy jest wiele, a żeby być z nimi na bieżąco, zachęcamy do skorzystania z wiedzy i doświadczenia urzędników.
W każdym dziale jest specjalista, tak? Że można przyjść, umówić się, dowiedzieć się. Wszystko też mamy na naszej stronie internetowej, wnioski do pobrania, ale zapraszam do współpracy, zapraszam do odwiedzenia urzędu i myślę, że każdy tu uzyska pomoc. Mamy też punkt informacyjny do tego stworzony.
Tuż obok punktu informacyjnego znajdują się także tablice, gdzie prezentowane są oferty pracy. Tych na razie nie brakuje, szczególnie w niektórych branżach.
Zawsze to będzie budowlanka, zawsze to będą zawody sprzedawców, kierowców, mechaników, elektryków. No, cała ta grupa zawodów jeszcze wciąż poszukiwanych.
Zapytaliśmy także dyrektora o sytuację na lokalnym rynku pracy.
Wiemy dobrze, że Rafako jest zamkniętą firmą.
Z czego z tych 700 osób 200 osób się u nas zarejestrowało, 110 osób z tych 200 są na świadczeniach przedemerytalnych, 20 osób już zostało wyrejestrowanych, więc około 60 osób jeszcze potrzebuje takiej pomocy. Jeśli chodzi o firmę Henkel, no to dobrze wiemy, że do końca listopada wszyscy będą tam zatrudnieni. Jesteśmy w stałej współpracy z przedstawicielami firmy. Jeśli chodzi o firmę Ekookna, to na tym etapie mamy zarejestrowane około 25 osób.
A z ofertami pracy można zapoznać się na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Raciborzu. Jak dodaje Mirosław Ruszkiewicz, pośrednictwo pracy lokalnego urzędu obowiązuje na terenie całego kraju. Powiat raciborski od wielu lat realizuje scalanie gruntów. To działanie mające na celu poprawę komfortu pracy rolników będzie kontynuowane w kolejnych miejscowościach. Scalanie gruntów to nic innego jak wymiana działek pomiędzy ich właścicielami, która ma na celu przekształcenie rozdrobnionych gruntów rolnych w większe areały.
Powiat Raciborski od wielu lat prowadzi scalenie, które polega głównie na tym, aby łączyć te małe areały w jedną wielką całość. Czyli rolnik wjeżdża na pole i nie musi skupiać się na tym, żeby bezpośrednio w różnych lokalizacjach dokonywać uprawy, tylko ma jedną konkretną wielką.
W ramach zadania tworzone są także nowe rowy melioracyjne.
Beskidzkie Biuro Projektowe, które realizuje te założenia scaleniowe, dokonuje analizy zarówno terenu, wysokości, tak aby faktycznie te rowy spełniały szerokie funkcje, zarówno nawadniania tych pól, jak i odprowadzenia wody, kiedy jest jej po prostu za dużo.
A więc na przykład wtedy, kiedy nasz region boryka się z deszczowymi dniami albo intensywnymi nawałnicami. Działanie to jest kosztowne, ale powiat skutecznie pozyskuje środki na jego realizację.
W minionym tygodniu podpisaliśmy porozumienie, na mocy którego powiat otrzyma kolejne 21 milionów scalanie gruntów. Tym razem zgłoszone zostały kolejne obiekty w gminie Krzyżanowice, sołectwo Tworków, ale również w gminie Krzanowice, sołectwo Pietraszyn. No, ten rok to ponad 42 km nowych dróg transportu rolnego, więc na scalaniu nam bardzo zależy, bo to środki, które w 100% trafiają do powiatu i poprawiają infrastrukturę zarówno dla rolników, ale również stwarzają nową bazę ścieżek rowerowych. Stąd składamy już kolejne wnioski o kolejne obiekty w gminie nie tylko Krzyżanowice, Krzanowice, ale również już rozmawiałem na temat gminy Rudnik. Bardzo mocno cieszy, 21 milionów, czyli no przekraczamy magiczną liczbę ponad 70 milionów, które wydatkujemy na polach, tak żeby naszym rolnikom żyło się lepiej.
Rolnikom dzięki tej inicjatywie żyje się lepiej, ale nie tylko oni korzystają z prowadzonych prac scaleniowych. W efekcie inwestycji powstają drogi, które pełnią rolę szlaków spacerowych czy dróg rowerowych. Jak przekazał nam starosta, tylko w tym roku takich dróg śródpolnych powstanie ponad 40 kilometrów.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33 całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od 6 do 24. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Kolejny program we wtorek, na który już teraz serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.